Witajcie w kolejnym odcinku z Car Crushera, w którym będę brał udział we wszystkich konkurencjach, które się pojawią i postaram się wszystko wygrać, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Pierwsza konkurencja jest za jakieś pięć minutek, więc ja poczekam, a wy przeskakujecie od razu do pierwszej konkurencji. Oczywiście w międzyczasie będę zbierał kasę, więc czas nie będzie stracony, więc już zaczynamy. I oto pierwsza konkurencja, Crushers siedemdziesiąt pięć procent, więc wydaje mi się, że tutaj trzeba rozwalać samochody, po prostu. Samochody w sie-, minimum siedemdziesiąt pięć procent, żeby został zaliczony, więc już startujemy. Tak jest, jest siedemdziesiąt pięć procent i to w tych podświetlonych, więc zaczynam, zaczynam. Na razie jestem na pierwszym miejscu, ale sto procent, że ten drill tutaj, który się tutaj znajduje, będzie mi przeszkadzał. On tutaj męczy wszystkich w kółko. Także mam nadzieję, że nie będę trafiał na pułapki, znaczy się na pułapki, <laughs> na maszyny obok niego. Wtedy wygram w stu procentach. Najgorsze są te maszyny, gdzie trzeba podejść tutaj do góry i coś przycisnąć. To jest najgorsze. Lepsze są te, gdzie po prostu tutaj guziczek przyciskamy. O, albo tutaj, no tutaj guziczka nie przyciskamy, ale na szczęście auto jest dosyć szybkie, więc, e, powinienem się rozwalić. Tak jest, w siedemdziesięciu pięciu procentach, super. Ale widzieliście, nie dostałem kasy za rozwalenie i w tamtym, w tamtej maszynie często tak mam, że walnę w tą ścianę, ale kasy nie dostanę. Nie wiem, o co tam chodzi, coś tam jest zbugowane. Coś jest zbugowane. O, tutaj widzę, że no, no mam <laughs> sporo szans, bo tutaj mało ludzi bierze w tym udział. E, Jestem na pierwszym miejscu, pięć rozwalonych samochodów, zostało jeszcze minutka i dwadzieścia. Nie, czemu mi tutaj to zrobiliście? O, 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 udało się. Dobra, ja tutaj też zamarznę, też zamarznę, czemu nie? E, nie będę stąd wychodził. Ciekawe, jak tutaj policzy, jak szybko, może tak, bo to auto się bardzo powoli rozwala. O, jest policzone, dobra, reset, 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 lecimy! Lecimy dalej. Lecimy dalej, na razie jestem pierwszy, tam zaczęli, zaczęli, bym powiedział, troszkę się rozwalać, ale o połowę są w plecy, więc spokojnie mogę sobie tutaj autko rozwalić w stu procentach. Dobra, i jedziemy dalej. Oj, tutaj jest niezbyt fajnie, no ale zobaczmy, zobaczmy, jakbym się obrócił bokiem, ej nie, nie, ale dobrze, że tutaj auta można szybko resetować, więc w zasadzie nawet tam nie muszę wjeżdżać, żeby rozwalić to auto. Okej, tutaj wiemy, co robić. Tył, przód, tył, przód, tył, przód. I...
I jest zaliczone. Lecimy dalej, lecimy dalej. O, jestem, dobra, pięćdziesiąt procent więcej mam rozwalonych samochodów, więc jest bardzo ładnie. Tutaj na tych zadaniach właśnie, na tych eventach, mini eventach jest fajne to, że nie musimy czekać tych dwudziestu sekund. Ja tutaj może rozwinę to z boku. O, już. I już mamy zaliczone. Dobra, pierwsze wygrane. sto kredytów wygrane, zarobione. Tutaj, a w sumie biorę, będę brał udział jeszcze w tym evencie dzisiaj. Czemu nie? Potrzebuję trochę tych kredytów, wiecie, żeby, żeby ulepszyć mój drill na maksa. I pokażę wam, co ostatnio zacząłem robić, jak faktycznie brałem udział. Sobie cofam kamerę całkiem do tyłu i patrzę z daleka, gdzie się pojawiają te światełka. Czekam oczywiście na złote światełko z nieba, ale jak jest zielone, to też można podjechać, czemu nie? Czemu nie? Tutaj coś spada właśnie. A teraz się nie skupiłem zbytnio na tym, żeby się coś gdzieś pojawiło, więc... Hmm, może będę po prostu jechał, szukał. <laughs> Jechał, szukał. Zazwyczaj wjeżdżam tutaj na samą górę i z góry patrzę, gdzie się światełka pojawiają i wtedy, powiem wam szczerze, bardzo łatwo mi trafić na czaszkę. Bardzo łatwo mi trafić na czaszkę i na skrzynię. Także polecam, polecam wszystkim. O, tutaj coś zielonego i jeszcze mi zaliczyło. Tutaj fajne jest z tymi czaszkami i, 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 i tymi cukierkami, że dostajemy te kredyty. O, tutaj się coś pojawiło. Gdzieś w tą stronę pojawiła się albo czaszka, albo, albo skrzyneczka. Coś z tego, coś z tego. Tylko co dokładnie? Zaraz sprawdzimy. Obróć się, obróć się. E, dobra, tutaj zaliczyłem. Tylko gdzie to będzie? Gdzie to będzie? Tutaj jest, jest skrzyneczka. Skrzyneczka jest za kamieniem, więc polecam każdemu, polecam każdemu. Dobra, zauważyłem jeszcze czaszkę, zauważyłem jeszcze czaszkę, była koło mnie, ale wjechałem przez przypadek do wody, więc mam nadzieję, że znajdę to miejsce tak na szybko. Nie wiem, w którą stronę jechać, mam tylko dwadzieścia cztery sekundy, czy zdążę? No nie wiem, nie wiem, ale widziałem ją, wiem, że tam była. Wiem, że tam była, ona na mnie czeka, ona na mnie czeka. E, chwila, gdzie ja tutaj zbierałem te rzeczy przed chwilą? Aj, no tak to my tego nie zrobimy, nie zdążę, nie zdążę. Ona gdzieś jest niedaleko. Gdzieś jest niedaleko, a jednak daleko. O, tutaj, tutaj była! Aj, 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 aj. I oto mamy kolejne zawody. Zawody w drifcie, więc postaram się tutaj wygrać. Postaram się tutaj wygrać na razie bez opon driftowych, przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie zakładałem, nie zakładałem tych opon, więc powinno być bez nich. Ale zaraz, zaraz to sprawdzę, zaraz to sprawdzę. O, dwa przecinek trzy, bardzo dobry czas, bardzo dobry czas. Um, dobra, ktoś tu mnie chce rozwalić ewidentnie. Dobra, to ja się może sam rozwalę.
Ja się może sam rozwalę. O tutaj. <laughs> Haha, dobrze. Dobrze. Sam się rozwalę i sobie włączę te auto. Sprawdzę, jakie mam opony założone. Zwykłe mam. Dobra, to teraz założymy drift. I teraz spróbujemy z oponami na drift, więc okej. Dobra, i już pobiłem swój rekord, ledwo ruszając z miejsca. Dobrze. E, tak nie, tak nie, tak nie, hamuj. Okej, kręcimy, kręcimy. Ahaha. Dobra, wiedzie. Wow, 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 wow. Dobra, to też się liczy, jak tak driftuję? Whee! Dobra, wygrałem, <laughs> wygrałem. Ciężko mi było tutaj to ogarnąć. Ciężko mi było ogarnąć, ale wygrane. Wygrana, jest wygrana kolejna setka, więc... Więc, ach, nie będę niszczył tego samochodu. Od razu przełączy się na drill i go... Tre- aj, aj, dobra, zrespawniłem, ale chodziło mi o to, żeby go troszkę ulepszyć. Już dwa ulepszenia mam. Teraz weźmiemy kolejne. O, widzicie, to jest najdroższe, więc wezmę to. Zbieram tutaj troszkę scrapsów i resztę za kredyty, więc jak najszybciej postaram się ulepszyć cały drill. Kolejny zawód to wyścig i zgłosiły się trzy osoby, w tym ja, więc na pewno wyścig się odbędzie, więc super, super, mam nadzieję, że to wygram. Nie wiem, jakie auto sobie tam wezmę, ale dajmy się zaskoczyć. Nie będę teraz szukał, potem jak już te trzynaście sekund minie, to sobie coś tam fajnego wybiorę. No nie zdążyłem nic tam fajnego wybrać, mam nadzieję, że mam dosyć dobre auto na ten wyścig. Wydaje się, że tak, przynajmniej szybsze od, od tych innych aut. Ale zobaczymy, jak mi pójdzie, jak się to auto będzie bujało tutaj, zobaczymy. Dosyć zwrotne jest, nie jest chyba w ogóle ulepszone, sam nie wiem, sam nie wiem, nie wybierałem go, gra mi wybrała to auto, bo ja nie zdążyłem się tam ogarnąć w tych autach, więc no... Zobaczymy, zobaczymy. Na razie idzie dobrze. Tutaj no już kojarzę tą trasę, już nieraz ją jechałem, więc nie powinno być tak źle. Widzę, że, że inni aż tak bardzo tej trasy nie kojarzą, więc mam duże szanse na wygraną. Mam duże szanse na wygraną. O, jeden tutaj stoi nawet na początku samym. Oj, tutaj jest ważne. Jak tutaj wyskoczymy? Czy przeskoczymy? A, przeskoczymy normalnie, bez problemu. A tutaj też jest spoko, też jest spoko. No, wyścig wygrany. Trzy okrążenia muszę zrobić. O, o. A tutaj? Eee, tego nie kojarzę. Ale dobrze, dobrze poszło. O, nie jest źle, nie jest źle. Nie musi być auto wcale takie szybkie. Nie musi być takie szybkie. E, oj, zostało nas dwóch. Reszta zrezygnowała chyba. Dobra, dobra. No, jeżeli zostanę sam, to chyba też wygram, nie? Sam nie wiem. Sam nie wiem, jak to jest. Jeżeli wszyscy się poddadzą, czy ja wtedy to wygrywam automatycznie, czy dyskwalifikacja jest całego, całego wyścigu.
Zobaczymy. Oj, widziałem tam kogoś na dole, więc to chyba ta osoba mnie ściga. Było jeszcze jedno takie fajne autko, dosyć szybkie, więc no, ma szansę. Ma szansę, chyba że... Uu, ktoś tu się wywalił. No chyba właśnie, że rozwalę sobie autko. Chyba że rozwalę sobie autko, ale na trzech kołach chyba dam radę. Zobaczymy, zaraz się okaże, czy dam radę dojechać, czy nie. Przynajmniej jedno okrążenie, potem sobie zresetuję to auto i pojadę dalej nowiutkim autem. Oj, zobaczmy tutaj. Tutaj będzie chwila prawdy, czy kółko mi odpadnie, czy nie. Czy wytrzyma. Wytrzyma, wytrzymuje, ale ściąga na lewo w, w czasie lotu. <laughs> W czasie lotu ściąga na lewo, więc zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy trzeba będzie zrobić reset już teraz. Oj, dałem radę, spoko. Tutaj no spoczko, bo w lewo cały czas skręcam, więc nie jest tak źle. A spróbuję cały czas tym autem przejechać. <laughs> Przejechać. <laughs> Aj, dobra, dobra. Oj, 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 oj. Tutaj gadam, gadam, gadam i zapominam, gdzie jestem. Dobrze jest, dobrze jest. Teraz tylko nie wpaść w ścianę, czy w ten próg tutaj, w ten próg przy rurach. Chyba dam radę, chyba to ogarnę. Jest dobrze, jest dobrze. Szanowni Państwo, tutaj przyhamować, nie stracić kolejnego koła. Tak jest! Uda mi się na trzech kołach to przejechać. Huhuhu. Wow. O, zostałem sam, dobra, czyli muszę dojechać, bo zobaczcie, jestem jeden na jeden, więc muszę dojechać do końca. No dobrze, dobrze, <laughs> czyli już mogę powiedzieć, że wygrałem. Myślę, że i tak bym wygrał i tak, bo ta, całkiem dobrze mi to szło. Całkiem dobrze mi to szło, zresztą, no widzieliście, widzieliście, że nie było mi równych tutaj w tym wyścigu. Dobra, auto, <laughs> auto wygląda, no, <laughs> wygląda jak wygląda. <laughs> Ale za tą wygraną to mogę sobie spokojnie kupić nowe auto. <laughs> Oj, oj, dobra, no to mamy to wygrane. E, zaraz dostaniemy, wow, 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 wow. E, zaraz dostaniemy trzysta bilionów, jak dobrze kojarzę, za wygrany wyścig jest i kupę kredytów. Dobrze mówię? Dobrze mówię? Bardzo dobrze mówię. dwieście osiemdziesiąt osiem kredytów i trzysta bilionów. Bardzo ładnie, bardzo ładnie mi to poszło. No i mamy kolejny, czwarty już chyba, jak dobrze liczę, czwarty taki mini event i w tym evencie mamy jak najszybciej jechać. Wydaje mi się, że to jest moje najszybsze auto, więc oczywiście, oczywiście sprawdzamy moją szybkość. Mam nadzieję, że będzie ponad sześćset, ale obawiam się, że będzie pięćset dziewięćdziesiąt pięć.
pięćset dziewięćdziesiąt cztery, zobaczcie jak trafiłem. <laughs> Zobaczcie jak trafiłem, ale potestujemy jeszcze trochę, potestujemy jeszcze trochę, może się uda więcej wyciągnąć z tego autka. Może się uda więcej. Wydaje mi się, że tutaj jak wjeżdżam, nie powinienem podskakiwać z tego e, wyskoku. Teraz nie wiem ile jechałem, nie pokazuję. Na pewno nie więcej jak wcześniej. Oj, Vectra mnie wyprzedziła. E, zróbmy troszkę tutaj ulepszenia, albo postarajmy się tutaj coś zrobić. Czy tutaj mogę coś jeszcze? Nie, tutaj jest max. Mm, ja bym nie to, nie to, nie to. Chociaż mógłbym przemalować na czerwono, bo czerwone auta szybsze, nie? <laughs> Czerwone auta szybsze. Dobra, to wyłączę, bo wydaje mi się, że to może mnie troszkę blokować, więc zobaczmy, zobaczmy jak będzie bez tego się jechało. Bez tego pługa. Zobaczmy, zobaczmy. Aj, źle wjechałem, to na pewno. Nie zahaczyć przynajmniej o ścianę i... Tak jest, tak jest. Pług, e, e, no zwalniał. Pług zwalniał. Teraz mam sześćset dwadzieścia sześć, więc o trzydzieści więcej. trzydzieści chyba, nie? Mm, <laughs> teraz skleroza taka szybka, nie pamiętam ile tam miałem dokładnie za pierwszym razem. Jest i pierwsze miejsce, super, kolejny wygrany z mini event. Mini event wygrany już czwarty, zarąbiście, idzie mi to dzisiaj pięknie. No i mamy piąty mini event, jest to test szybkości, więc mam nadzieję, że teraz mi się uda, tak jak poprzednio, wygrać ten test. Zobaczmy, gdzie jest dwójeczka. Dwójeczka jest w prawo. Jedziemy w prawo, chociaż tutaj mają te turbo, więc mam nadzieję, że nikt tego nie użyje. Zobaczmy, zobaczmy. Jedziemy, próbujemy. sześćset dwadzieścia sześć bym chciał. I ile mamy? E, pięćset dziewięćdziesiąt osiem? Malutko, czemu tak? Malutko, jeszcze raz, jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz. Może tutaj mm, źle wjechałem. Może źle wjechałem, zobaczmy. Zobaczmy, testujemy je jeszcze raz. O, teraz wydaje mi się, że był lepszy wjazd, ale nie jestem w stu procentach pewny. E, nie, nie był lepszy. Nie wiem czemu, nie wiem czemu. Jak to możliwe, że wcześniej udało się zrobić sześćset dwadzieścia sześć, a teraz mam z tym problem. Jak to możliwe? Kto jest w stanie mi to wytłumaczyć? Zobaczmy. Malutki rozbieg, malutki rozbieg i... O, teraz złapało. Złapało tutaj siedem sekund i... Bum! sześćset dwadzieścia sześć. Tak jest. Teraz się udało, więc wygrane pięć na pięć. Pięknie to wyszło.
Pięknie to wyszło. Pięć razy wziąłem udział, pięć razy wygrałem, więc bardzo ładny wynik. Tym wynikiem <laughs> dzisiaj zakończymy, bo boję się, że następne już by mi nie poszły. Także kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. E, Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj już teraz, zostaw suba, lajka, komentarz. E, No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!